Kontynuujemy reaktywację Unreala. Etap siódmy. Ceremonial Chambers, czyli sale ceremonialne. Ten ucieka ode mnie, ale tu jest Skari. Kuda? Haha, rozerwało cię przez drzwi. <laughs> Dobrze ci tak, sukinsynu. Tu nie ma nic takiego, wszystko jest pozamykane. Tu gdzieś się odzywa ten slit. Mało już, na maksa już mam do automaga, więc se postrzelamy. Gdzieś tu na dole slit jest. A ten Nali biega jak, jak porąbany. O. Gdzieś żeś się schował. Tylko żebym nie spadł czasami na dół. Stchórzył. Dobra, to idziemy na dół, bo tu... O, jest, gościu. Na szczęście można wrócić się na górę. Haha. A ten Nali chyba zginął, nie wiem, czy on... Chyba zginął. Dobra, chuj z nim. Tu sobie wejdziemy po Eight-Balla i amunicję. Nigdy tu wcześniej nie wchodziłem. Tu podobne jest pomieszczenie jak z tym pasem tarczy. Yy, w poprzednim etapie chyba. Skari. Hm, miałem... Dobra, to sobie lepiej zapiszę, bo jak spadnę, to się wkurzę. No, trochę amunicji już mamy.
To z tym A S M D to wam pokażę, jak to działa. To trzeba mieć wolnego przeciwnika. Bo na takiego Skaria to się raczej nie nadaje. Kombinacja ataków. Tu mamy sprzęt do nurkowania, żeśmy wzięli w takim o pomieszczonku malutkim. On automatycznie działa, jak zanurzymy się w wodę, w wodzie. Tu wszystko jest pozamykane kratami. Slit. Gdzieś na dole pływa. Dobra, to zanurzymy się do wody. I to, i to trzech aż, ja pierdolę. Spierdalam stąd. Z trzema na, na raz nie jestem w stanie walczyć. Chyba że rakietami potraktuję pierwszy raz. Haha. Cholera jasna, porali mnie i to nieźle. Jest sukinsyny, kurwa. Cholera, całego, cały pancerz mi zeżarły. A tu dzięki temu jest namierzanie. Jak przytrzymamy dłużej, przy, dłużej celownik na przeciwniku. Macie skurwysyny jebane. Napsuliście mi krwi i to nieźle. Ale na szczęście w tym etapie jest jeszcze tam... Być może, mam nadzieję, że jakiś pas tarczy czy coś.
Mało już Scuba Gear jest. Tu musimy tą wajchą od, właśnie odsłonić te kraty, które tam się przede mną otworzyły. Tu jeszcze też tą wajchę przestawimy, żeby otworzyć te kraty, które tam były wcześniej zamknięte. Te pionowe takie. Nali, jakiś Nali mnie woła. Skari, zaraz go zabiję Nalego. A! Zabił go. Któryś tam jeszcze zniknął. Tu jest to wejście. No właśnie, Stinger. Wszyscy pozabijani są. Warto też po, pobabać te, te, te pod wodą tutaj. O, ktoś tam skoczył. Slit. Mucha. Jakieś zwierzę, mucha. To idziemy teraz po drugiej stronie. No jest, slit. Dobra, zginął.
Dobra, to już skończę odcinek i zapraszam na następny.